Witam Was serdecznie. Wiem, bardzo długo się nie odzywałam, no ale niestety ten czas nie był sprzyjający dla mnie. Trochę się zamknęłam w domu. Jak widzicie, ogród jest nieposprzątany na jesieni. No nie dałam rady, no. Po prostu wszystko stoi. Tak pomyślałam dzisiaj rano, że nagram chociaż krótki filmik, żeby wam powiedzieć, że jestem, że wrócę do nagrywania, ale może wiosną. Dzisiaj wam pokażę coś, co mnie też trochę zaskoczyło, bo dostaliśmy prezent od kolegi. No i tak na szybko wymyśliliśmy schronienie dla tego prezentu. Właśnie chciałam wam pokazać mój dochowek. To są same prezenty, słuchajcie, no ludzie są niesamowici. Właśnie przyniosłam im jedzenie. I widzicie, są w folii, mają tu taką budę ogrzewaną, znaczy ogrzewaną, no ocieploną, co mogliśmy, to po prostu zrobiliśmy, bo nie byliśmy przygotowani na to. No ale jestem szczęśliwa, kogut nas rano budzi. <laughs> Jedno jajeczko mieliśmy, bo dostaliśmy dwie dorosłe kurki, a resztę takie miniaturki małe. One były małe, ale wam nie pokazywałam wcześniej. One były takie malutkie, że po prostu dwie mi na dłoni się mieściły. Przyszłam właśnie dać im jeść. Pokażę wam może, bo tutaj mąż mi trochę zielonego przyszykował. One uwielbiają. Wyrzucimy im. Proszę, dziewczynki i chłopcy. O, widzicie? Uwielbiają. Ja lubię tu przebywać. Mnie to uspokaja, jak one tak gdaczą, kwakają. Zobaczcie, tu są te miniaturki ozdobne, tam taka czarna. Piękne takie maluszki. No one były takie malunie. Miałam ich 11. Koledze też oddałam parę tych miniaturek. No dostaliśmy kaczkę na święta, ale <laughs> wiecie co, ja nie byłam w stanie po prostu... Niech ona sobie żyje. Myślę kaczora do niej dokupić i no zobaczymy, bo nie planowałam mieć kaczek. No widzicie. Teraz może im dam jedzenie. No się oporządzę. Przepraszam, że wami tak szarpię.